Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na już, no właściwie pierwszym takim premierowym spotkaniu klubu dyskusyjnego Piwnica. Dzisiaj naszym gościem specjalnym, gościem wieczoru jest znany i lubiany, w żadnym wypadku nieprzypadkowy, Paweł Topolski. Chyba najbardziej znany tarnowski fotoreporter, fotograf. Mówi się, że na przestrzeni ostatnich 20 lat nie było w Tarnowie żadnego ważnego wydarzenia, którego nie obfotografowałby Topol, począwszy od likwidacji bazy wojsk radzieckich w Czarnej, poprzez.
Tam mi film wzięli, wiesz?
Tak? A to nie słyszałem o tym.
No. Znaczy Ruscy mi film nie oddali.
Tak? Poprzez przegraną Lecha Wałęsy z Aleksandrem Kwaśniewskim, wejście do Unii Europejskiej i jeszcze wiele, wiele, wiele innych wydarzeń.
A tutaj mi się
Postanowiłem zaprosić na nasze dzisiejsze spotkanie właśnie Topola, bo od właśnie wielu lat jest takim nie tyle uczestnikiem, co obserwatorem tego, co się działo w mieście na przestrzeni ostatnich, praktycznie rzecz biorąc, dwóch dekad. Mam rację, Pawle? Jakoś.
liczę 23 lata
Mhm. Na przestrzeni ostatnich 23 lat.
przerąbane.
I powiedz mi, jak z twojej perspektywy właśnie na przestrzeni tych 20 lat zmieniło się to najbliższe otoczenie? Jak na przestrzeni tych ostatnich 20 lat zmienił się Tarnów?
Mówimy o etyce.
Nie, nie, nie. Znaczy na początek tak ogólnie byśmy trochę bardziej, żeby przedstawić twoją osobę.
Wiesz co, no, zmienił się, bo przy był szary, znaczy był taki, no, komuna, szarość, byle jakość, to się zmienia z każdym rokiem, także to widać, nie?
Mhm. Mm, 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 mm.
Znaczy to nie było tak od razu, nie? To tak dopiero jak skanuję jakieś stare zdjęcie, to mówię, o, wow, ale się zmieniło, nie?
Mm.
Bo tego nie widać tak, wiesz, z dnia na dzień, nie?
Mm. Mhm. Mm, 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 mm.
Dam go w środku?
A nie, myślę i tak każdorazowo myślę, że będziemy jakoś sobie radzić.
Nie. Dobra.
A jak na przestrzeni tych 20 lat zmienili się tarnowianie, jeśli chodzi o taką mentalność ludzi? Bo twoja praca to jest generalnie cały czas praca z ludźmi, praca fotografa, praca fotoreportera, też trochę dziennikarza.
Nie,
To jest cały czas praca z ludźmi, współpraca z ludźmi. I jak na przestrzeni tych lat zmienili się tarnowianie? Pod wieloma względami, mieszkańcy miasta oczywiście.
No kurczę, tego właśnie nie zauważam. Ej, serio.
Nie zauważasz żadnej zmiany?
Że jakieś zmiany w charakterze, żeby byli, nie wiem, gorsi, lepsi, czy otwarci mniej.
Mhm.
Nie, nie, nie. Myślę, że zawsze byli. Było okej, jakby nie czułem, żeby było coś nie tak.
Mhm. Czyli w zasadzie wszystko pozostaje bez jakichś większych zmian. Zmienia się tylko i wyłącznie infrastruktura, powstają nowe drogi, nowe budynki, jedne są.
No, a ludzie? No. Mniej mamy ludzi tutaj.
No tak, ludzi nam ubywa niestety. Ale generalnie mentalność ludzi pozostaje bez zmian.
O, to masz.
A dziękuję, dziękuję.
Pokazujesz też, Pawle, bo generalnie zajmujesz się najbardziej fotoreportażem, prawda? I jeszcze bardzo lubisz fotografować ludzi, prawda?
50% ludzi, tak, no.
Tak, Paweł jest takim fotografem, który bardzo lubi pokazywać na swoich zdjęciach piękno kobiet, ale nie robi tego w taki sposób jak wielu innych fotografów, nie robi tego w sposób, który zakrawa na jakiś wulgaryzm,
Właśnie chyba czas pokazać inne zdjęcia, tylko widzę, że...
tylko z niezwykłą subtelnością. Przynajmniej te zdjęcia, które są... Dlaczego właśnie tak?
No bo mi się wydaje, że każdy robi to, co lubi, nie? Znaczy w sensie, to wiesz, na szczęście przy zdjęciach one są na tyle różne, że każdy może robić to jak chce, nie?
Mhm. Mhm.
Tak to czuję.
Mhm.
No ja czuję tak, no i
Mhm.
ona chyba bardziej przeszkadza, niż się nam przydaje.
Mhm. A, okej. No, spróbujmy jeszcze trochę. A przechodząc do głównego takiego zagadnienia naszego dzisiejszego spotkania, czyli właśnie do tych kwestii etycznych w zawodzie fotografa czy fotoreportera. Ja przeanalizowałem sobie taki jeden case przed naszym dzisiejszym spotkaniem. Był taki fotograf jak Kevin Carter. Może część z Was o tym panu słyszała. On fotografował, należał do takiej grupy, która jeździła w różne miejsca klęsk żywiołowych, konfliktów zbrojnych itd., itd., itd. Bardzo często pokazywał ludzkie nieszczęścia. I w 1993 roku uczestniczył, fotografował klęskę głodu w Sudanie. Wtedy zrobił takie bardzo słynne zdjęcie. Sfotografował małą, wychudzoną do nieprzytomności praktycznie rzecz biorąc dziewczynkę, która szła do miejsca, w którym była rozdawana żywność przez Organizację Narodów Zjednoczonych, czy tam jakąś jej agendę. Ta dziewczynka w pewnym momencie przystanęła, żeby sobie odpocząć. Ten fotograf przystanął, żeby zrobić jej zdjęcie, właśnie to zdjęcie, które jest dosyć, dosyć słynne i dosyć często jest pokazywane w różnych miejscach. I nagle wylądował sęp. Nagle wylądował sęp obok tego leżącego praktycznie rzecz biorąc dziecka. Fotograf bardzo uważał, ten Kevin Carter bardzo uważał na to, żeby się nie poruszyć, żeby nie spłoszyć tego sępa. Żeby zrobić dobre zdjęcie. Potem skończyło się to w ten sposób, że sęp odleciał, dziewczynka poszła dalej, choć nie wiadomo, co się z nią stało. Ten człowiek usiadł pod drzewem i po prostu płakał.
Rok później, po zrobieniu tego zdjęcia, popełnił samobójstwo, bo tak bardzo między innymi to obciążyło go to psychicznie. Ja zbyt dobrze cię znam, Pawle, bo wiem, co ty byś zrobił w takiej sytuacji. Na 100% szczeliłbyś ten aparat i pomagałbyś przede wszystkim temu dziecku, ale skąd właśnie u ludzi, u fotografów tak duże nastawienie na to, żeby pokazać coś maksymalnie kontrowersyjnego, nawet kosztem czyjegoś zdrowia, życia, bez jakichkolwiek zahamowań etycznych, moralnych?
By mnie tam nie było.
Jak ty to postrzegasz? Bo na pewno też w twojej pracy zdarzają się takie sytuacje na co dzień.
Wiesz co, to są różne, ale to są różne rzeczy.
O mniejszej skali oczywiście.
Znaczy, punkt pierwszy, takie wyjazdy typu wojny, nie wiem, powódź, kataklizm, to są w pewien sposób taki samograj. Znaczy jakby masz prawie pewne, że wyjeżdżając tam, no, nie ma szans, żebyś nie zrobił zdjęcia, które jest dobre. Nie wiem, zjazd Hasydów, znaczy to nie jest jakiś kataklizm, nie?
Mhm.
Ale są takie rzeczy, samograje, które się niosą same.
Tematy samonośne.
Powódź, wojna i tak dalej.
Mhm.
Także to jakby chcesz mieć dobre zdjęcie, szybko jedziesz tam. No to też trzeba być dobrym, żeby to zrobić, nie? To jest jakby jedna warstwa, ale z tym sępem jest tak, że jakby dokument, nie tylko zdjęcie, ale też dokument jako, nie wiem, pisząc, czy jako film, założenie jest takie, że nie możesz ingerować w to, co się dzieje.
Mhm.
Jesteś dokumentalistą, widzisz to, przetwarzasz, puszczasz dalej, ale nie ingerujesz, znaczy nie jesteś na wojnie, nie możesz z nimi strzelać, ty jesteś obok.
Mhm. Mhm.
No i pytanie, kto ma na tyle jakby no, silną taką konstrukcję psychiczną, żeby móc w tym uczestniczyć, nie? Znaczy no
Mhm. Bo to jest trochę takie zaprzedanie swojego człowieczeństwa. Można zaryzykować takie stwierdzenie, czy nie aż tak bardzo?
zależy, w jakim stopniu ktoś jest człowiekiem, nie? No bo jeden może mordować i mu się to podoba i jakby nie widzi w tym nic złego, nie?
Mhm.
Znaczy to jest może porównanie za mocne, nie?
Mhm.
Ale wielu fotografów, łącznie na przykład z Krzysztofem Millerem, który pracował albo jeszcze pracuje w Wyborczej, oni się leczą z tej traumy właśnie jak żołnierz, nie?
Mhm.
Znaczy po prostu widzieli na tyle dużo złych rzeczy, że jeśli ta zła rzecz być może nie działa na niego od razu,
Mhm.
to się nawarstwia, nie? Jest ich coraz więcej, no i mają z tym kłopot, nie? To jest jakby twoja decyzja, czy wyjeżdżasz tam i chcesz to zrobić, czy też nie, nie?
Tak, z takiego lokalnego podwórka takie sytuacje. Wiem, że bardzo często są naciski na fotografów, żeby zrobić jakiś reportaż na przykład z miejsca wypadku.
Ja powiem takim jednym, który mi się mocno wrył w pamięć, i to było już sporo lat temu, przed Pilznem na Rzeszów.
Mhm.
I tam było zderzenie czołowe dwóch samochodów, mały Fiat i jakiś większy, ale było 5 ofiar.
5 zgonów w małym Fiacie, 4 mężczyzn, w jednym, tym drugim była jedna kobieta w ciąży w 8 miesiącu, która wracała z jakichś badań, czyli w sumie 6 ofiar. I jak tam przyjechałem, to oczywiście samochody porozwalane, korek, policja, straż i tak dalej. Te ciała były w czarnych workach. Ja robiłem tam jakieś zdjęcia i byłem świadkiem, jak przyjechał mąż tej kobiety na miejsce.
Mhm. Mhm.
I w momencie, jak zobaczyłem jego twarz, co się z nim dzieje, jak wysiadł z samochodu, jak zobaczył, co się dzieje, ja po prostu, wiesz, odłożyłem aparat, schowałem, uciekłem po prostu jak się najdalej, bo to jest nie do opisania, co się...
Mhm. Co się dzieje w człowieku w takich sytuacjach?
Jak zobaczyłem jego twarz wtedy, kiedy stracił dwie najbliższe osoby, no być może bym zrobił dobre zdjęcie, nie?
Mhm. Mhm.
Robiąc mu to, nie?
Ale pytanie, jakbyś się z tym czuł?
No nie czułbym się.
Samo uczestniczenie tego i samo widzenie to bardzo, bardzo obciążyło na pewno psychicznie.
Znaczy w sensie mi było wystarczająco mi było źle, że widział mnie tam na miejscu.
Mhm.
Nie wiem, czy mnie widział, być może mnie nie widział, bo był w takim stanie, nie?
Mhm. Mhm.
Ale wystarczająco się źle czułem, że w ogóle byłem tam na miejscu, nie myśląc o tym, że to był jeden taki najważniejszy.
Mhm.
To już dawno było,
Mhm.
ale nieraz o tym myślę. Nieraz to, no, twarz, którą miał, jest nie do opisania wtedy.
Mhm. Mhm.
Nie nadaje się na wyjazdy na wojny, to wiem. W ogóle mnie to nie kręci, nie interesuje nic z tych rzeczy.
Mhm. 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 A były takie sytuacje, gdzie, czy zdarzały się takie sytuacje, gdzie odmówiłeś na przykład zrobienia jakiegoś zdjęcia?
No wiele było takich rzeczy, tak.
Ja pamiętam wiele takich sytuacji, ale zadaję prowokacyjnie.
Wiele, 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 wiele. No bo wiesz co,
Mhm. Mhm.
jest jedna prosta zasada, którą czytałem, jeden fotograf taki francuski, ale to jakby się tyczy wielu dziedzin.
Mhm.
Idąc gdzieś i pracując w jakimś miejscu, zachowuj się tak, żebyś mógł, a wracając w to samo miejsce, spojrzeć tym ludziom jeszcze prosto w twarz jeszcze raz, nie?
Mhm. Mhm.
Jakby stosując to, nie lubię i staram się do minimum i praktycznie nie robię zdjęć wbrew komuś, czyli wiedząc, że ktoś nie ma ochoty na to zdjęcie, nie chce, no to nie, no bez sensu, znaczy.
Mhm. Mhm. No jak widać, ta recepta na taki zawodowy, zresztą, na takie zawodowe funkcjonowanie właśnie w tym zawodzie przez te ostatnie 23 lata się dosyć, dosyć sprawdziła, bo...
No właśnie i tu jest druga strona medalu, no bo jest taka rzecz, ja staram się tak zachowywać, nie?
Mhm. Mhm.
Ale jakby już Było wcześniej, jak spadł samolot, awionetka, gdzie było parę osób, gdzie był między innymi żużlowiec Rune Holta, Gollob, ojciec Golloba.
Mhm. Mhm.
Ja tam byłem od razu, w sumie, gdybym tam był z 5 minut później, byłby tylko samolot w pianie i tyle.
Mhm. Mhm.
A ja byłem w czasie, kiedy jeszcze wyciągano ludzi.
Mhm.
Ja nie widziałem, kto to. Znaczy ja skąd ja nie mogłem podchodzić, przepraszam, zakrwawiony koleś, przepraszam, nie ma pani nic przeciw, żebym zrobił panu zdjęcie, prawda?
Mhm. Mhm, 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 mhm.
No, znaczy, no nie masz czasu na takie rzeczy, nie?
Mhm. No tak. A jednocześnie jak na miejscu są jakieś ekipy strażackie i tak dalej, no to ty nie zajmujesz się ratowaniem ludzi.
Tam trzeba zrobić, znaczy oni to mają zrobić, a wiesz, oni to robią i ja się im staram jak najmniej przeszkadzać. Mi tam w sumie nie powinno, no nie mogę, staram się im jak najmniej przeszkadzać i ja byłem w czasie, kiedy jeszcze nie było to otoczone taśmą, ponieważ kiedy już jest otoczone taśmą, to już nie można jej przejść, nie?
Ale pomóc im de facto nie pomożesz, więc. Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm,
Więc... I ciekawa była sprawa, ponieważ zrobiłem tam zdjęcia, jakieś akcje całe, jak ludzie wsiadają do karetek, no i dzień później było zamówienie, że musiałem zrobić Gollobowi zdjęcie w szpitalu, jak jest leczony.
mhm. Mhm. Mhm.
On chciał, wyraził zgodę, pojechałem tam, no i jadę, patrzę, Super Express, czy Twak, nie wiem w czym to było, otworzone, no jest to zdjęcie, myślę, no to pięknie, będzie zły.
Mhm. Mhm.
A on tak się patrzy, mówi, widzisz, patrz, patrz jak to wyglądało, patrz jak to wyglądało. I taki nakręcony, nie, wiesz, nie, no nie miał nic.
Mhm. Czyli podszedł też do tego w taki bardzo w porządku sposób.
Na całe szczęście, no.
Mhm. A często zdarza się tak, że ktoś ma do ciebie na przykład pretensje? O to, że nie ma wystarczająco dużego uśmiechu na twarzy albo nie jest zbyt ładny.
Albo że no jasne, to nie ma, no to nie, no jasne, to jest nieraz.
Mhm. Mhm. I jak sobie radzisz z takimi sytuacjami?
Znaczy wiesz co, ja tego nie, jeśli tak jest, ja tego nigdy nie robię prawie nigdy nie robię złośliwie.
Mhm. Mhm. <laughs> Opuśćmy na to zasłonę milczenia.
Prawie nigdy nie robię tego złośliwie.
<laughs> Mhm.
Znaczy ja no, wolę dać zdjęcie, na którym ktoś dobrze wygląda, a nie źle.
Mhm.
No to jest jakby oczywiste.
Mhm, mhm, mhm,
No nieraz tak jest, że nie wiem, jakaś pani czy w piątym rzędzie jest zła. I to jest też ciekawe, że na przykład, nie wiem, jest zdjęcie z koncertu i daję zdjęcie, że jest, ludzie są, cały tłum, nie?
mhm. Mhm. Mhm.
No i ktoś pisze, proszę usunąć to zdjęcie, ponieważ ja tam w lewym rogu stoję ja z dziewczyną i nie, źle wyszliśmy.
Mhm.
No pięknie.
No.
No, tak jest czasem.
<laughs> No tak, no tak, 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 tak.
Ale to nigdy nie jest zło, prawie nigdy nie jest złośliwie, nie? To...
Ale to jest, znaczy moim zdaniem takie wybrzydzanie w swoich własnych zdjęciach to jest w dużej mierze kwestia takiej bardzo dużej małostkowości. I tą małostkowość chyba, no to też racja, no i tą małostkowość chyba właśnie w takich momentach widać najbardziej.
Znaczy samo oceny, no.
No, normalnie praca, no to się zdarza.
Mhm.
No ja ci powiem, że jakby na początku, czyli 23 lata temu, nawet więcej pisałem niż robiłem zdjęć. To było tak, że pisałem i robiłem zdjęcia, ale z pisaniem jest tak, zawsze komuś coś nie pasuje.
Mhm.
No kurczę, i sobie myślę, nie, no bez sensu.
Mhm.
No.
Mhm. Czyli łatwiej kogoś zadowolić zdjęciem niż tekstem.
Tak, znaczy no siebie też.
Albo nie wyrządzić szkód, o, w ten sposób.
Szkód, nie wyrządzić szkód, no.
<laughs> No tak.
Dokładnie.
A w jakich sytuacjach, jakie rzeczy lubisz fotografować najbardziej?
Chodzi ci o koleżanki? Nie.
No, <laughs> ale generalnie, może nie tyle nawet jeśli chodzi o ludzi, jako takich, co rodzaje jakichś konkretnych wydarzeń.
Wiesz co, to są takie rzeczy...
Na przykład, nie wiem, uroczystości patriotyczne, żużel albo mecze piłki nożnej.
Nie trafiasz, cały czas nie trafiasz. W żadną z nich, w żadną z nich, nie, nie.
Nie wiem, no właśnie dlatego pytam. Aha.
Wiesz co, ale są takie rzeczy, to ciężko opisać, ale takie, w których są emocje, nie?
<laughs> Mhm. Mhm.
Kiedy coś się dzieje, kiedy są emocje, one ci jakby, nieraz to jest tak, że cię niosą, że to ci się udziela, nie?
Mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm.
I kiedy odczuwasz emocje podczas zdjęć, to jest super, nie?
Mhm.
A kiedy idziesz na uroczystości patriotyczne i zastanawiasz się, w sumie to jest to samo, co z 5 lat temu, czy 10 lat i można by dać to samo zdjęcie, tylko ryzyko jest, że jakaś pani powie, wujek Staszek, jak żywy, a nie żyje od 3 lat, nie?
Mhm. Mhm. No tak, albo ktoś przypomni sobie, że miał ubrany jednak inny krawat.
Ale to są powtarzalne, to są te same rzeczy, tam się nic nie zmienia, nie? I ciężko na przykład z żużla zrobić inne zdjęcia, czy no.
Mhm. No w sumie tak, w sumie tak, w sumie tak. No chociaż jeśli chodzi o uroczystości patriotyczne, to ostatnio pojawiają się tam młodzi ludzie z transparentami i w jakiś sposób urozmaicają ten krajobraz.
I jest jakaś nowość, tak.
Jest jakaś nowość zdecydowanie. A co ci najbardziej zapadło w pamięci z takich lokalnych właśnie wydarzeń z życia lokalnej społeczności? Tutaj w Tarnowie, na przestrzeni tych lat. Mam na myśli takie wydarzenia społeczno-polityczno-gospodarcze, rzeczy tego typu.
Nie jest dobrze, ponieważ
Nie pytam o wypadki i o takie traumatyczne rzeczy, tylko takie rzeczy właśnie najistotniejsze dla Tarnowa, dla okolicy. Co najbardziej masz takiego w pamięci?
wiesz co, kurczę, nie mam, mówiąc szczerze. Znaczy, wiesz co, jest taki kłopot, że niestety tego jest na tyle dużo
Aha. Mhm.
i tego jest coraz więcej. Znaczy, na początku lat 90., jak zaczynałem, kiedy tych zdjęć się robiło dużo mniej, dużo nie było tych, można się było bardziej skupić, nie?
Mhm. Mhm.
A teraz jest tak, że coś, co jest 2 dni temu, już jest nieraz dla mnie odległą przeszłością, nie?
Mhm.
To są rzeczy takie, które no,
Mhm.
zbyt dużo teraz tego jest, wiesz.
Mhm. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. A może mamy jakieś pytania od uczestników naszego dzisiejszego spotkania? Wiem, że Anita się bardzo mocno przygotowywała.
Nie przygotowywałam się, tylko teraz nasunęło mi się
Mikrofon dla ciebie.
Aha.
pytanie a propos tego, jak ty podchodzisz do dziennikarstwa i tej twojej wrażliwości i tego, jak mówisz, że wtedy schowałbyś aparat, nie wyciągnąłbyś go, bo po prostu nie mógłbyś.
Mhm.
Schowałem go, znaczy ja go od razu schowałem, w sensie nie, wiesz.
No właśnie. I dlatego nasunęło mi się teraz pytanie, czym dla ciebie jest dziennikarstwo? Jest misją? Jest jakimś czymś ważniejszym?
Rozmawiałem z jednym z dziennikarzy znanych, który ma bardzo dobre pióro, zawsze, no, Teraz Z Tarnowa.
Z Tarnowa?
Bardzo dobre pióro. Jak zaczynałem pracę, to przedstawiono mi go, patrz, to jest najlepsze pióro w tym mieście.
Oła.
No i on, ja rozmawiam z nim taką większą, nie jest dla mnie żadną misją. Nie jest sposobem na życie, znaczy na zarabianie pieniędzy. Gdybym miał wybór, wolałbym robić inne zdjęcia.
Ale ja. I w tym momencie pomyślałeś, Topol, że jednak święty Mikołaj nie istnieje i <laughs> tak?
Znaczy wiesz co, początki
Spotkał cię zawód.
pracy, znaczy wiesz, to są czasem takie wydarzenia, które cię właśnie, kiedy chcesz coś przekazać, coś się dzieje, nie, i chcesz to przekazać.
Mhm.
Znaczy ja może upraszczam, nie? No większość zdjęć, które robię, prasowych robię wyłącznie dla pieniędzy, nie? No nie ma tam zbyt dużo emocji. Są czasem takie rzeczy.
Czyli dziennikarstwo nie jest służbą społeczeństwu, że to jest mit i trzeba głową żyć między bajki.
Nie, no jest. No myślę, że pisząc można zrobić wiele dobrych rzeczy, nie? Reportaże, no jasne, jasne, jasne. Zdjęcia też, no. Zdjęcia też, tylko wiesz, ponieważ znam to od drugiej strony, więc argumenty fotografów, że jadą na wojnę i robią takie zdjęcia, a nie inne, typu, które ciągle zdobywają World Press, czyli matka opłakuje swoje zabite dziecko, które jest gdzieś zbombardowane.
Mhm.
I jadą to tylko po to, żeby pokazać to okrucieństwo, żeby świat wreszcie opamiętał. No tak sobie wierzę. No, być może część tych fotografów serio ma taką misję, nie? Ale myślę, że większość po prostu bierze za to dobrą kasę, no i mają misję gdzieś. No, takie jest moje zdanie. Ja tak to widzę. No, to nie. Argument jest może okej, nie? Że ja jadę tam tylko po to, żeby pokazać okrucieństwo, ale świat się nie opamiętał już od wielu lat. To wiesz, to nic nie zmienia, nie?
A masz jakąś taką klatkę, takie ujęcie, które ci no, najbardziej zapadło w pamięć, zdjęcie, z którego jesteś najbardziej zadowolony? Masz takie coś ulubionego?
Wiesz, to są takie zdjęcia, są. Tylko że teraz zdjęcia, kurczę, trochę inaczej żyją, bo lata 90., kiedy pracowałem, był oddział wyborczy, skąd wyniosłem dużą szkołę, bo były szkolenia, dużo przyszedłem. I była seria takich zdjęć, które mi się podobały. I to na przykład było zdjęcie, które szło na pierwszą stronę na kraj, była powódź, tam było zdjęcie, mi się wydawało proste, jakiś wóz z koniem, który idzie przez pola, jakaś starsza pani i zalane, nie? No i to szło na pierwszą, które w ogóle jakby się patrzył, to ono z powodzią zbyt dużo nie miało wspólnego, nie?
I dramaturgii nie było.
No ale jest seria takich zdjęć. Ale jeszcze wrócę do tej misji, no to Wiesz co, czasem są takie tematy, mi się wydaje, że właśnie nie tak ciężkie, ale zrobiłem taką serię zdjęć. Dawniej było tutaj dużo Cyganów no, z różnych, ale ze Słowacji i Rumunii, którzy tutaj byli.
Romów. O.
I poznałem taką dziewczynę, cygankę, z którą jakoś właśnie gadałem. Oni mieli taką bazę właśnie w Czarnej.
Mhm.
Mieszkali. Ja tam pojechałem zrobić im zdjęcia, jak oni tam w ogóle śpią w tych barakach i tak dalej. Wiesz, i puszczanie, i pokazywanie takich zdjęć, takich reportaży, to może mieć jakąś misję, w sensie jakby pokazania jakby tych ludzi, bardziej dokumentacja tego, co się dzieje, bo to się zmienia ciągle, teraz już tego nie ma. Ale jednak takie mam zdanie, że no jakby może są takie przypadki, że wyjeżdża jakiś fotograf po to, żeby zrobić, nie wiem, że ma misję, ma jakiś cel, ale no większość jedzie tam dla kasy po prostu, bo te zdjęcia się dobrze sprzedają, no i tyle. No.
Robisz to dla kasy, ale czy w swoim zawodzie kierujesz się jakimiś zasadami? Tu nawiązuję do etyki tematu dzisiejszego naszego spotkania.
No tak, no właśnie parę takich rzeczy jest, żeby nie krzywdzić ludzi, żeby nie robić zdjęć wbrew komuś, jeśli tego nie chce, żeby właśnie pracować tak, żeby móc, żeby patrzysz jakby z podniesioną głową na te osoby, które znasz, bo to jest chyba jakby w każdym zawodzie tak jest, nie? Tak myślę, nie?
No w sumie, chociaż w zasadzie to tak na dobrą sprawę, no to wszyscy ludzie, którzy pracują, wykonują jakiś zawód, pracują tak na dobrą sprawę po to, żeby się utrzymać i dla pieniędzy. Mało kto w zasadzie w dzisiejszych czasach pracuje tylko i wyłącznie dlatego, że
I nie ma się tego co wstydzić, bo każdy z czegoś musi żyć.
lubi pracować. No w sumie tak. No.
No ale jeszcze wrócę do tego dziennikarza z tym piórem. On był oburzony. Znaczy, on był oburzony moim podejściem do tej pracy, nie? A ja mówię, no ja mu tłumaczę, że mówię ci to, co czuję, to, co myślę. Ja wcześniej jakby stosunek przychodu był bardziej z prasy, więcej jakby, no, główne pieniądze miałem z gazet, teraz się to zmienia, teraz to jest tylko jakby, no, już mniejszość. Bo to się jakby, w ogóle to się wszystko zmienia, bo sprzedaż gazet drukowanych spada cały, cały czas, nie? To idzie w dół, teraz bardziej są media typu internet, nie? Czy strony tych gazet internetowe. Zdjęcia, no, zdjęcia jakby to jest wiele różnych szczebli, bo dawniej, żeby być fotografem prasowym, trzeba było mieć oprócz aparatu to ciemnię swoją, ponieważ trzeba było mieć, no teraz wtedy nie było cyfry, nie? Czyli jakby technicznie to było zamykane, nie? No bo Ktoś musiał mieć, jakby musiał dać gotowe zdjęcie, które potem szło albo do skanowania, albo trzeba było gdzieś zawieźć, nie? A teraz jakby dziennikarzem może być każdy, nie? Znaczy każdy ma przy sobie aparat. Spada samolot, to tych filmów jak spada samolot jest mnóstwo, nie? Bo ludzie to widzą komórką wtedy, tylko ktoś, kto miał sprzęt, był to w stanie zrobić. Także te zmiany są bardzo gwałtowne, ponieważ jak zaczynałem pracę, to w ogóle technika druku, w ogóle cała technika sięgała XIX wieku. No, był zetor, który miał czcionki z ołowiu, składał wszystko, a druk był zdjęć za pomocą kwasu. No to wszystko był XIX wiek i w przeciągu dokładnie kilku lat nastąpiła duża zmiana.
No i właśnie to, że wszystko tak bardzo poszło do przodu, jeśli chodzi o technikę, też wymaga od ludzi, którzy zajmują się fotografią, żeby również iść z duchem czasu. No i pojawił się jakiś latający dron i różne inne sprzęty i na ile to, co robisz, jest w dalszym ciągu takie tylko twoje i unikatowe, a na ile każdy mógłby być, na ile każdy może robić zdjęcia, jak ty to postrzegasz?
Znaczy wiesz, no jest tak, że może każdy zrobić zdjęcie i to odbiorca jakby stwierdza, czy mu się to podoba, czy nie. No tak każdy może pisać wiersze, pisać, nie wiem, malować obrazy, także to, wiesz, to jest kwestia odbiorcy, czy on to akceptuje, bo jedni wolą to, drudzy inni, nie? No ja myślę, że to trzeba iść swoją ścieżką i być sobą i tyle, nie? No to jakby nie ma innej szkoły, nie?
A wraz z rozwojem techniki, pojawieniem się nowych zabawek, fotografia jest bardziej już taką dla ciebie większą zabawą niż wcześniej? Obecna technika stwarza dla ciebie więcej możliwości,
No tak, jasne, jasne. Znaczy powiem ci, że przedtem nie było szans jakby technicznych, żeby zrobić takie zdjęcia jak teraz, jeśli chodzi o czułości aparatów, jasność obiektywów i tak dalej. No to wtedy to no bez szans. Teraz te zdjęcia można o wiele łatwiej zrobić, o wiele prościej.
a daje to więcej frajdy?
Tak, w sumie tak, to że są takie też szkoły, nie? Znaczy mamy takie, mamy cel, musimy mieć 5 dobrych zdjęć, nie? Jest jakieś wydarzenie i potrzebujemy zrobić 5 dobrych zdjęć. Jedna, ta szkoła stara mówi, że dawniej jak ktoś miał film, nie? To film, za który trzeba było płacić. U nas było tak, że miałem tam bazę filmów na miesiąc i generalnie na jeden temat, który się ukazywał w druku, mogłem zrobić 5-10 klatek. No 10 klatek to jest maks, nie? No bo trzeba było się zmieścić w ilości w ciągu miesiąca, nie? Ale jeszcze wróćmy do tego startu. Więc pierwsza szkoła mówi, że idzie ktoś, nie? I robi 15 zdjęć przemyślanych, nie?
Idzie, myśli, myśli nad tym, jaki to musi być kadr, czeka na moment i z 15 zdjęć ma 5 dobrych, nie? A teraz mając cyfrę może zrobić tych zdjęć 1000, czy nie wiem, 5000 i z tych 5000 sobie wybierasz 5, nie? No i pytanie, kto jest lepszy? Znaczy ten, kto zrobił 5 tysięcy czy 5? No, teoretycznie mi się wydawało, że ten pierwszy, nie? No bo który myśli i tak dalej. Ale z punktu widzenia odbiorcy, no to jego nie obchodzi, ileś tych zdjęć zrobił. No, ma mieć 5, które się nadają do czegoś, nie? No i teraz pytanie, wiesz, no.
Z 5000 można sobie bardzo dużo tych zdjęć.
A czasem nie można, czasem, i to nieraz widzę, że no są strony, gdzie jest jakiegoś wydarzenia 200 zdjęć i po prostu je tak przechodzisz, nie?
Marek chciał zadać pytanie z tego, co...
Widziałeś, tak. Mam wziąć mikrofon?
No pewnie, że tak.
Wrócę do tego, do pierwszego pytania, bo powiedziałeś na początku, że niewiele widzisz, że się w ludziach zmieniło, a jednak w dalszej części rozmowy powiedziałeś, że tych wydarzeń w Tarnowie jest coraz więcej. To może coś się jednak w ludziach zmieniło i tarnowianie bardziej angażują się w wydarzenia kulturalne i organizują coraz więcej rzeczy, to no, nazwę to tak górnolotnie zabrzmi, ale społeczeństwo obywatelskie idzie do przodu. Co o tym myślisz?
Wiesz co, mi chodziło o te zmiany, że jakby nie odczułem, żeby byli bardziej wcześniej, nie wiem, mniej, bardziej smutni, bardziej zamknięci w sobie, bo odbierałem to, że byli cały czas otwarci, ale jest więcej, nie no, pod tym względem się dzieje dużo, znaczy jest dużo wydarzeń, dużo się dzieje, ale wtedy się też działo. Wtedy też były imprezy, koncerty, było może trochę inaczej, ale też się działo, nie? No teraz jest więcej rzeczy, który działa, czy nie?
Mam już magiczny mikrofon, więc... Tak, działa. No.
Ale jeśli chodzi jakby o samą otwartość ludzi, to nie widzę jakichś dużych zmian.
No, naszło mi też pytanie na temat techniki, ale już na nie odpowiedziałeś. A w którym roku przyszedłeś na aparaty cyfrowe?
Wiesz co, pamiętam